Połowa lat 80. Kinie science fiction przedstawiała głównie obawy o przyszłość ludzkości. Stąd też w tamtym czasie pojawiły się fantastyczne filmy dziejące się w niedalekiej lub bardziej dalekiej przyszłości, przedstawiające, no cóż, marny wizerunek społeczeństwa. Najbardziej znanymi filmami były bez wątpienia Robocop i The Terminator, dwa potężne hity, które ugruntowały nie tylko aktorów, ale i odgrywanych przez nich bohaterów. Były to na tyle silne postacie, że w grach przewijają się do dzisiaj. Ale Terminator i Robocop w grze spotkali się już w latach 90. Jaki był wynik ich spotkania? Cześć, ja nazywam się Krzysztof nrgeek Nicielski, a to historia powstania gry Robocop vs. The Terminator w wersji na Sega Genesis, tudzież Mega Drive. Zapraszam. I'll be back. I Robocop, i Terminator to potężne zakapiory. Warto zwrócić tutaj uwagę na jeden aspekt filmowych produkcji. W tamtych latach dobry film żył latami. Dzisiaj film żyje kilka tygodni. Dlatego stworzenie gry na podstawie filmu, który miał już prawie 10 lat na karku, nie było problemem. Każdy wciąż wiedział, kim jest Terminator i film był nadal chętnie oglądany chociażby na kasetach VHS. Jednak tutaj pomogły trochę sequele. Robocop 2 z 1990 roku, który nie był aż takim sukcesem jak pierwsza część z 1987 i Terminator 2 z 1991 roku, który był jednym z najlepszych filmów tamtych czasów. Moment był dobry, bo obie franczyzny były na szczytach popularności. Pomysł zrobienia crossoveru obu bohaterów, jak to zwykle bywa, pojawił się najpierw w komiksie. 1 maja 1992 roku nakładem wydawnictwa Dark Horse pojawił się pierwszy numer z czterech komiksu Robocop vs. The Terminator według scenariusza Franka Millera. Historia była, cóż, na pewno pomysłowa i jakoś łączyła oba wątki. Za anihilację ludzkości odpowiadał Robocop, który pierwszy połączył się ze Skynetem, który dzięki temu uzyskał świadomość. Partyzanci więc cofają w czasie żeńskiego komandosa, aby ta udała się do Detroit i pozbyła się Robocopa, zanim ten porozumie się ze Skynetem. Oczywiście Skynet nie siedzi bezczynnie jak kloc, tylko wysyła trzy Terminatory, które mają Robocopa chronić. Sama historia posiada bardziej rozwinięte wątki, ale sam trzon crossovera wyglądał właśnie tak. Warto też dodać, że crossovery w tamtym czasie, jak i w zasadzie do dzisiaj, były niezwykle popularne, bo pozwalały połączyć dwie lukratywne marki. Jednak nie zawsze był to dobry pomysł. Co powiecie na Green Lantern versus Colonel Sanders, tak ten z KFC, albo Archie versus Predator, albo Sonic versus Spawn, albo X-Men versus Star Trek, albo, i teraz lepiej usiądźcie, Star Trek versus Transformers versus Ghostbusters versus G.I. Joe. Przykładów można mnożyć i im bardziej się w to zaczniecie wgryzać, tym będzie coraz bardziej głupio. Obiecuję.
Obok ciekawego konceptu crossovera zakręciło się Virgin Software, które zabezpieczyło licencję obu franczyzn za 2 miliony dolarów, jak i samego pomysłu crossovera od Dark Horse. Rozpoczęły się prace nad stworzeniem gry luźno bazującej na komiksowym pierwowzorze, ale pod tym samym tytułem Robocop vs. The Terminator. Pracę powierzono dwóm osobom, Johnowi Bottiemu, jak i Timowi Williamsowi. Ten pierwszy pracował przy kilku produkcjach, a aktualnie piastuje stanowisko CEO w Black Ops Entertainment. I niestety nie jest to powód do dumy. Studio nie wsławiło się niczym znanym, a my znamy je bardziej z crapów pokroju Fugitive Hunter czy America's Most Wanted. Tim Williams dopiero rozpoczął pracę w Virgin jako tester gier, ale widząc jego ogromny entuzjazm, przesunięto go do prac nad tytułem obok Bottiego. Williams w późniejszych latach zasłynie chociażby jako scenarzysta do gier od Telltale Games. Jednak przed zespołem stał pewien problem. O ile udało się pozyskać licencję, Dark Horse zabroniło używać jakiegokolwiek pomysłu z ich komiksu. Oznaczało to, że nie mogli użyć stworzonych na potrzeby komiksu postaci, przeciwników czy nawet głównej historii. Jednak dla nich nie był to duży problem. Obaj najpierw usiedli i zaczęli rozkminiać, jakim tytułem się zainspirować, aby gra zdobyła uznanie. Jak wspomina Tim, w tamtym czasie Virgin było pochłonięte tworzeniem innego hitu na Genesisa, mianowicie Aladyna, i Robocop vs. The Terminator był raczej tytułem drugiej kategorii. Jednak nie zmniejszyło to entuzjazmu obu deweloperów. Jako podstawę postawiono grę Contra 3, która była mega popularnym tytułem, a której model strzelania miał posłużyć jako inspiracja do stworzenia ich gry. Aby nie rozpoczynać gry od samego zera, postanowiono użyć silnika Davida Perry'ego, silnika, na którym miał śmigać nadchodzący również Aladdin. Sam David Perry mocno przyczynił się do wzrostu popularności samej Segi, jak i gier na nią, a jego silnik był bardzo solidnym produktem, na którym będą w dalszych latach działać takie gry jak na przykład Jungle Book. Po opuszczeniu Virgin David założy studio Shiny, które zasłynie z dwóch części Earthworm Jima i legendarnej gry MDK. Tymczasem silnik Perry'ego był doskonały i idealnie nadawał się do zaimplementowania do gry o Robocopie i Terminatorze. Historia z gry, no cóż, też próbowała trzymać się kupy. Cyberdyne po wygraniu przetargu na stworzenie Skynetu postanowiła użyć Robocopa jako podstawy do stworzenia sieci neuralnej, jako że Robocop był jedynym udanym eksperymentem połączenia człowieka i komputera. Wydawało się to całkiem logicznym rozwiązaniem. Robocop z jakiegoś powodu dowiaduje się o to, kim w przyszłości stanie się Skynet, więc włamuje się do siedziby OCP, aby wysłać się w przyszłość i zniszczyć wrogi komputer. Historia była ponownie oparta na podróżach w czasie i wysyłaniu albo jednych w przyszłość, albo drugich w przeszłość. Jednak pamiętajmy, że na początku lat 90. fabuła w platformerach była miałka, zupełnie niepotrzebna i w zasadzie podczas trwania gry no nie była rozwijana. Gracz musiał sam się domyślać, co się zadziało i dlaczego nagle z Detroit Robocop trafia na spaloną ziemię Los Angeles. Ale takie to wtedy były czasy. Obydwa filmy, na których miała bazować gra, były dość brutalne. Nic dziwnego, że John i Tim również chcieli zawrzeć w tytule jak najwięcej gore. Co ciekawe, jak wspomina Tim, mieli nawet zrobione specjalne przełączniki, które wyłączały tryb krwawy, gdy ktoś wchodził do pokoju. Za oprawę odpowiadał Bob Stevenson. Był to zasłużony grafik i animator, który zasłynął chyba najbardziej oprawą do gry Myth: History in the Making. Pewnie nikt z Was i tak nie zna. Trzeba przyznać, że oprawa prezentuje się naprawdę zacnie. Zadbano nawet o takie detale jak to, że ogień z lufy oświetla Robocopa podczas strzałów, choć jest to w zasadzie tylko na jedną klatkę animacji i tak fajnie się prezentuje. Jeśli zostawimy grę w spokoju na krótką chwilę, Robocop schowa broń do kabury w nodze. Powróćmy do krwawości całej produkcji. Tak, tutaj twórcy ponownie zabłysnęli. Przeciwnicy giną w krwawych eksplozjach, jakich nie powstydziłby się Mortal Kombat. Wrogowie też lubią strzelać z okien. Jeśli Robocop ich wyeliminuje, zasłonkę przyozdobi krwawa plama, a pistolet smętnie opadnie za ekran. Twórcy nie hamowali się ze swoimi krwiożerczymi zapędami i bardzo dobrze. Krwawość gry zostanie doceniona przez magazyn AGM, nazywając ją najkrwawszą produkcją roku 1993. Również Terminatorom dodano fajne animacje podczas pierwszego spotkania z T-800. Ten ma kilka faz, podczas których odsłania coraz bardziej egzoszkielet spod porwanej skóry, by w końcu zostać znanym stalowym robotem. To tak naprawdę niewielkie detale, które bardzo pozytywnie wpływały na odbiór samej gry. Sama rozgrywka, jak to w grach platformowych, zbyt odkrywcza nie była. Ot Robocop sobie chodzi i może strzelać w różnych kierunkach. Dorzucono mu możliwość skoku, co wygląda już dość dziwacznie. Bohater też może strzelać, trzymając się drugą ręką linki, co już przyznaję, wygląda kozacko. Przed nami 10 poziomów o zróżnicowanej trudności. Niektóre to typowe przejście z A do B z obowiązkowym bossem na końcu, ale czasami zdarzają się zadania jak uratowanie zakładników czy zniszczenie wszystkich kamer. Choć gra dość szczodrze nas obdarza energią czy dodatkowymi życiami, to na niektórych mapach można je bardzo szybko stracić. Twórcy trochę nieumiejętnie rozłożyli poziom trudności, bo piąty i szósty poziom potrafią dać w kość, by na przykład siódmy można było przejść na jednym życiu. Dodano również rozmaitą broń. Obok zwykłego pistoletu na komary mamy laser, wyrzutnie granatów czy rakietnice i tutaj niestety pojawia się pewien problem, mianowicie walki z bossami. Są one proste, jeśli posiadasz odpowiednią broń. Robocop ginąc traci to, co posiada i idzie z podstawowym pistoletem na komary. Jeśli akurat z nim wylądujesz na walkę z bossem, szykuj się na męczeńską przeprawę. Bossowie są super wytrzymali, jeśli próbujesz ich strącić zwykłym pistoletem, przyjmują na klatę setki, jeśli nie tysiące pocisków. Dodatkowo irytuje to, że nie ma pokazanego ich paska energii, więc walczysz w ciemno. Niektóre walki mogą trwać kilka dobrych, długich minut, kiedy nie do końca wiesz, czy w ogóle zadajesz jakieś obrażenia, czy może powinno się uruchomić poziom od początku. Warto wspomnieć jeszcze o designie bossów, bo tutaj również autorzy się całkiem nieźle postarali. Na przykład pojedynek z kultowym AD-209, który wygląda naprawdę kozacko, a gra ma kilka kozackich bossów. No ale niestety ostateczny boss, czyli Skynet, okazuje się dość osobliwy. To nieruchoma, duża głowa Terminatora, która po prostu wygląda, jakby była zrobiona na szybko i bez pomysłu. Warto wspomnieć jeszcze o jednej rzeczy. Najlepsza wersja gry pojawiła się na Sega Genesis lub Mega Drive, w zależności od regionu. Pamiętajmy, że konsole Segi miały ograniczenie w kwestii wyświetlania kolorów. Paleta wynosiła jedynie 64 kolory, ale w grze tego nie było widać dzięki temu, że osadzono tytuł w mrocznych lokacjach. Niemniej wygląda to całkiem nieźle, brudno i ciężko. Oczywiście Robocop vs. The Terminator dostał swoje porty na inne konsole. Najbardziej oczywistą była wersja kieszonkowa, czyli na Game Gear. Gra oczywiście poza niższą rozdzielczością była bardzo wierna oryginałowi, pozostawiono nawet wysoki poziom gore. No ogólnie większość gier na Game Geara to klony gier z Genesisa w niższej rozdzielczości i tutaj nie było inaczej. Kolejny port pojawił się na Sega Master System, czyli na 8-bitowego poprzednika Genesisa. Było to dość dziwne zagranie. Master System nie odniósł zbyt dużego sukcesu, a w momencie wydania gry był już w zasadzie zapomniany. Ale, pojawił się też port na Super Nintendo, ale była to już trochę inna gra stworzona przez inny zespół, nad którego czele stanął sam Brian Fargo. A to oznacza, że gra nie była tworzona przez Virgin, tylko przez Interplay. Ta wersja miała mocno stonowaną brutalność, choć widać, że oferowała szerszą paletę barw. Do gry wprowadzało intro wzorowane na komiksie, co też będzie lepszym rozwiązaniem niż blok suchego tekstu na Genesisie. Przeciwnicy również byli bardziej zróżnicowani. Pojawiły się żeńskie wersje zakapiorów i co ciekawe, przeciwnicy mogli chować się za ścianami. Poziomy również były inaczej skonstruowane. Pojawił się poziom z perspektywy pierwszej osoby, co też było dużą nowością. Pod kątem oprawy wersja na Super Nintendo zdecydowanie wygrywała, nie tylko jakością, ale i zróżnicowaniem. Jednak czuć, że gra była skierowana do młodszych graczy, bo usunięto wszystkie elementy, które mogłyby być choć trochę kontrowersyjne. Zmodyfikowano nawet walkę z Terminatorem, który tracił kolejne fragmenty skóry, pozostawiając tutaj jedynie walkę z blaszanym robotem. Gra też była prostsza od wersji z Genesisa, ale to akurat tutaj jak dla mnie zaleta. No i na koniec pojawił się jeszcze jeden port, ale zdecydowanie najmniej udany. Wersja gry na Game Boya to niestety już spory krab. Gra ani nie wyglądała, ani nie posiadała zbyt wielu ludzkich przeciwników, zamieniając ich na jakieś pająki i inne dziady łażące po kanałach. Lepiej trzymać się od tej wersji z daleka.
Ze wszystkich portów nadal wydaje się najlepsza ta z Genesisa, choć jest sporo okrojona względem wersji z Nintendo, to jednak krwawość robi tutaj robotę, a i ciężki klimat dorzuca swoje 5 groszy. Dziś gra została zapomniana, bo nie był to tytuł, który wybijał się bardzo ponad przeciętność. Dużo szumu zrobił dzięki dwóm wielkim licencjom i całkiem sporej ilości gore. Poza tym to jedna z wielu gierek typu Run and Gun, których na systemie Segi jak i Nintendo było od groma. Na ponowne spotkanie Robocopa z Terminatorem przyjdzie nam czekać aż 16 lat, kiedy to w 2009 roku pojawi się Mortal Kombat 11, gdzie dodatkowymi postaciami byli właśnie i Robocop, i Terminator. Tym razem mogliśmy obejrzeć dokładnie, jak skończy się pojedynek pomiędzy dwoma kultowymi licencjami, ale to już inna historia. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite.pl. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film wygenerowany przez platformę YouTube'a. Zachęcam również do odwiedzenia moich social mediów, grupy NRGeekowcy na Facebooku oraz serwera Discord. Linki w opisie.